Kiedy przeżywaliśmy odejście z tego świata tak wielu bliskich nam osób, patrząc w świetle wiary na to, co się stało, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że nie straciliśmy ich na zawsze. Oni tylko przeszli z jednego życia do drugiego życia. Powierzamy ich wszystkich Bożemu miłosierdziu i mamy nadzieję w sercu, że Bóg przyjmie ofiarę ich życia i my także z nimi się kiedyś spotkamy. Dziś także modlimy się w intencji naszej Ojczyzny, której służyli nasi bracia i siostry. Prosimy naszego najlepszego Ojca, który jest w niebie, aby Ojczyzna nasza stawała się ziemią miłości, braterskiej wspólnoty, szacunku dla swoich dzieci, ziemią nadziei, otwartą na życie, domem dla rodzin, królestwem Pana Jezusa. Dziś również pragniemy powierzać świętej pamięci księdza prałata Edwarda Żmijewskiego, którego Bóg dziś przyjął do siebie, brał udział w naszych mszach smoleńskich, a w ostatnich miesiącach swojej choroby łączył się z nami duchowo za, po, za pośrednictwem mediów katolickich. Moi drodzy, bardzo serdecznie w naszej wspólnocie pragnę powitać pana Andrzeja Dudę, prezydenta Rzeczypospolitej. Witam serdecznie i zawsze z pełnym szacunkiem rodziny i bliskich ofiar katastrofy smoleńskiej, którzy zawsze są razem z nami w trakcie tej Eucharystii. Witam bardzo serdecznie. Witam poczty sztandarowe Komitetu Katyńskiego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Warszawa Wschód, Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego, Armii Krajowej Obwód Rajski Ptak z Wołomina, Archikonfraterni Literackiej Parafii Błogosławionego Władysława z Gielniowa. Witam naszych przyjaciół ze Śląska, Z kopalni Złoty Witam wszystkich uczestników naszej Eucharystii, którzy łączą się z nami duchowo za pośrednictwem mediów Telewizji Trwam, Radia Maryja i Telewizji Republika. Bardzo witam wszystkich kapłanów, którzy dzisiaj przybyli, aby wspólnie się modlić za wszystkie ofiary katastrofy smoleńskiej. W sposób szczególny pozwólcie, że przywitam Jego Ekscelencję księdza biskupa Michała Janocha, który przewodniczy naszej modlitwie. Witam bardzo gorąco i serdecznie, jak zawsze, Was, moi kochani, zgromadzonych tutaj w Archikatedrze i tych, którzy się nie zmieścili, są na zewnątrz. Bardzo, bardzo serdecznie witam. Wielkie brawa dla Was. Księże biskupie, proszę o przewodniczenie w naszej modlitwie.
Szanowny Panie Prezydencie, drodzy bracia i siostry, bracia kapłani. W mitologii greckiej bogini Mnemozyne, czyli pamięć, jest matką dziewięciu muz, w tym muzy Clio, historii. Pamięć jest matką historii. Tę intuicję odziedziczyła cała kultura naszej Europy. Pamiętamy refren dzisiejszego psalmu. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. A w Nowym Testamencie historia Izraela zostaje odczytana jako zapowiedź, jako prorocza figura Jezusa Chrystusa. W Jezusie Chrystusie historia, Chronos, staje się pełnią czasu, objawieniem wieczności, Kairos. Chrystus jest alfą i omegą, początkiem i końcem. Jego narodziny są punktem centralnym w historii całego wszechświata i kosmosu. W stosunku do tego wydarzenia wszystko inne jest przed albo po. I żadnego innego takiego wydarzenia już nie będzie.
Dobra nowina Chrystusa jest nowiną uniwersalną, obejmującą wszystkie ludy i narody. Izrael jest figurą Kościoła, który wszystkie ludy i narody ogarnia. Narody, które przyjmując chrzest, wchodzą na drogę pełni czasu i uczą się odczytywać swoją własną, ludzką historię w świetle tej pełni. Nasz święty rodak Jan Paweł przypominał nam, że w Chrystusie dzieje człowieka, dzieje społeczeństw, dzieje narodów, dzieje świata stają się historią zbawienia. W roku pańskim dziewięćset sześćdziesiątym szóstym od wcielenia Chrystusa na tę drogę wchodzą plemiona naszych przodków, Wiślan i Polan. Krew z naszej krwi, kość z naszych kości. Za rok będziemy wspominać tysiąc pięćdziesiątą rocznicę tego wydarzenia. Wydarzenia, które jest punktem wyjścia i dla dziejów państwa, i dla dziejów Kościoła. Początek dziejów narodu zbiega się z początkiem chrześcijańskiej wiary. Od tej pory kronikarze, dokumentatorzy Chronosu będą starali się odczytać ten Chronos w świetle Bożego Kairos. Gall Anonim, Wincenty Kadłubek, Długosz i ich następcy będą uczyli naród nie tylko historycznej pamięci, ale także wdzięczności dla Boga, który tą historią kieruje. Mottem wszystkich tych kronik mógłby być refren dzisiejszego psalmu. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. W czasach nowożytnych historia uniezależniła się od myślenia teologicznego, stając się domeną naukową, domeną humanistyki, ale dla człowieka wierzącego, dla społeczeństwa, narodu, Kościoła nieustannym wezwaniem będzie odczytywanie tej ziemskiej historii i ich wydarzeń, wzniosłych i tragicznych, jako znaków czasu. Chrystus uczy nas zupełnie nowego odczytywania historii. Nasze współczesne czasy znowu stają się świadkiem wymazywania pamięci, przekształcania jej przez inżynierów historycznej manipulacji. Znamy to z ostatnich stuleci. W okresie, kiedy Polska utraciła państwo, w okresie zaborów, Kościół przejął na siebie poniekąd funkcję, do której nie jest powołany, funkcję zastępczą, funkcję tego, który przechowuje pamięć narodu. Nie inaczej było w czasach komunizmu. komunizmu. Ta świątynię, a szczególnie jej południowa ściana, jest milczącym świadkiem tej historii, która wygnana z oficjalnych podręczników P R L u, która wymazywana z historii społecznej, tutaj w Kościele upominała się o swoje istnienie. To tutaj, w tej katedrze, kardynał Wyszyński wypowiedział pamiętne słowa, które możemy przeczytać za każdym razem, ilekroć tutaj wchodzimy. Naród bez przeszłości jest narodem bez przyszłości. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. W perspektywie krzyża Chrystusa to nie tylko wielkie zwycięstwa, to także i dramaty. To nie tylko jedenastego listopada, który jutro będziemy świętować, ale i pierwszego września. To nie tylko piętnastego sierpnia, wielki cud, ale i siedemnastego września. Żyjemy w czasach, w których znowu powracają próby manipulowania pamięcią społeczną. Symbolem walki o historyczną prawdę i pamięć Europy był spór o preambułę Konstytucji Unii Europejskiej. Przegraliśmy tę walkę. W preambule nie ma już mowy nie tylko o Bogu, ale nawet o chrześcijańskich korzeniach. Wspomina się tylko jedną z gałęzi tego drzewa, tę oświeceniową. Jakieś tragiczne przekłamanie perspektywy.
A przecież jacyś Francuzi wymowni zrobili wynalazek, że ludzie są równi. Choć o tym dawno w pańskim pisało zakonie i każdy ksiądz toż samo gada na ambonie. Nauka dawno była, szło o jej spełnienie, lecz w ten czas panowało takie zaślepienie, że nie wierzono rzeczom najdawniejszym w świecie, póki ich nie czytano w francuskiej gazecie. To Mickiewicz. Pan Tadeusz. Czytajmy poetów. Oni przywracają pamięć Polsce. Oni przywracają pamięć naszej starej Europie, którą Franciszek porównuje do sklerotycznej staruszki. Dzisiejsza Polska jest terenem zmagania o historyczną pamięć. Jednym z jej symboli stał się Katyń. A z pamięcią o Katyniu nierozerwalnie związała się tragiczna data dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, którą co roku, którą co miesiąc, tak jak dziś tutaj wspominamy. Zginęli ci, którzy udali się, aby uczcić pamięć Katynia, reprezentanci najlepszych synów i córek naszego narodu, z panem prezydentem świętej pamięci Lechem Kaczyńskim, jego małżonką. Zginęli cywilni i wojskowi, świeccy i duchowni, reprezentanci różnych wyznań i ludzie niewierzący, przedstawiciele różnych politycznych partii, strażnicy narodowej pamięci. A potem w imię tej pamięci setki, tysiące rąk układały krzyż ze zniczów przed prezydenckim pałacem. I w imię walki z tą pamięcią inne ręce ułożyły w tym miejscu prześmiewczy krzyż z puszek po wypitym piwie. Przez długi czas, przechodząc wieczorem po krakowskim przedmieściu, słyszało się po jednej stronie słowa modlitwy, po drugiej słowa ironii, okrzyki pogardy, starannie rejestrowane przez media, również publiczne.
Czy to jest tak, że z jednej strony Warszawa, a z drugiej Warszawka? Nie wiem. Ale wiem, że Chrystus umarł na krzyżu za jednych i za drugich. I za tych, którzy przynosili znicze i zapalali je, i za tych, którzy je gasili i wyrzuca, wyrzucali do kontenerów na śmieci. I Chrystus, umierając na krzyżu, modlił się: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Jego ukrzyżowana miłość ogarnia wszystkich i po tej, i po tamtej stronie ulicy. Sięga dalej niż nasza ludzka, ułomna miłość. Dziś nadchodzi czas, aby na nowo pomyśleć o budowie szczególnego miejsca upamiętnienia, pomnika, który wspominałby tragiczną smoleńską katastrofę. Pomnika na miarę tamtego wydarzenia na krakowskim Przedmieściu. Nie potrzebują pomnika ci, co zginęli. My, żywi, go potrzebujemy. I ci, co po nas przyjdą. Potrzebujemy takiego pomnika, bo jak pisał Norwid, pod dłutem zwieczniają się chwile. I, jak pisał w innym miejscu, przeszłość to dziś, tylko cokolwiek dalej. Oni żyją w nas, a my idziemy tam, dokąd oni szli. Bo Mnemozyne jest matką Clio, bo pamięć jest matką historii, bo historia bez pamięci jest historią bez matki, jest historią sierocą, jest historią bezdomną. Bo społeczeństwo bez pamięci staje się społeczeństwem sklerotycznym i umiera. A panem historii jest Bóg. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy.
Módlmy się za biskupów i kapłanów, aby pełniąc swoją posługę w Kościele, byli wiernymi świadkami Ewangelii. Ciebie prosimy.
Módlmy się o spokój duszy prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, pana profesora Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki, pani Marii Kaczyńskiej, wspaniałej pierwszej damy. Módlmy się również za ostatniego prezydenta na uchodźstwie, pana Ryszarda Kaczorowskiego oraz wszystkich, wszystkich uczestników tej, tego dramatycznego lotu, tej największej współczesnej tragedii narodu polskiego. A Ciebie, dobry Boże, błagamy, szczególnie w dniu dzisiejszym, aby ofiara ich życia nigdy nie została zapomniana, a przyczyny tej tragedii jak najszybciej wyjaśnione. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich pogrążonych w cierpieniu i samotności po stracie bliskich w katastrofie pod Smoleńskiem, aby ufnie powierzyli się Ojcu z nieba, który zawsze wysłuchuje wołania swoich dzieci. Ciebie prosimy.
Módlmy się za obecnego wśród nas pana prezydenta Rzeczypospolitej, nowy rząd, posłów i senatorów, aby Chrystus Król napełnił ich Duchem Świętym i pozwolił budować naszą ojczyznę na fundamentach sprawiedliwości, prawdy i poszanowania prawa Bożego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chorych, cierpiących, opuszczonych, bezrobotnych, aby odkrywali swój szczególny udział w męce Chrystusa i z niej czerpali siłę w codziennych trudnościach oraz by nie brakowało ludzi gotowych do niesienia im pomocy. Ciebie prosimy.
Módlmy się o łaskę życia wiecznego dla twórców niepodległego bytu naszej ojczyzny w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, który został wywalczony czynem zbrojnym i wysiłkiem dyplomacji na arenie międzynarodowej. Za marszałka Józefa Piłsudskiego, Romana Dmowskiego, Ignacego Paderewskiego i wszystkich, którzy oddali swoje życie w walce o niepodległość. Polecamy także zmarłych kapłanów, księdza prałata Edwarda Żmijewskiego i ojca Jana Marię Suchackiego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas tu zgromadzonych, aby każdy z nas starał się swoim życiem jak najlepiej świadczyć o Chrystusie, także poprzez uczciwą pracę, wierną służbę i gorliwą modlitwę. Ciebie prosimy.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Kończy się nasza Eucharystia. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim za ten dar modlitwy dziesiątego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Dziękuję wszystkim tutaj obecnym. W sposób szczególny swoje podziękowania chcę skierować na ręce księdza biskupa Michała za jego dar modlitwy i za jego słowo, które skierował do nas, pełne pasterskiej troski. Tak jak zawsze na końcu każdej mszy świętej są ogłoszenia. Jest jedno ogłoszenie. Wszystkich zapraszam na mszę świętą w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej dziesiątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku na godzinę dziewiętnastą.
Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Pan Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.